Witam, dziś odbywa się turniej w Stalowej Woli z okazji Dnia Kobiet. Na początek powiedzcie, skąd żeście przyjechały?
Z Krzeszowa nad Sanem. Jest to klub Rotundy Krzeszów. Fajna, fajna sprawa, ponieważ chcemy się aktywizować, chcemy to pielęgnować i bardzo byśmy chciały, żeby to w dalszym ciągu działało i tak było coraz to większej, na lepszą skalę. Grałyśmy dzisiaj trzy mecze. Wygrałyśmy jeden mecz z Rymanowem, dwa remisy z Łańcutem i z Chałupkami Dębiańskimi. Atmosfera jest tutaj bardzo fajna, miła, sympatyczna, fajnie jest się tak spotkać i mamy nadzieję, że będzie więcej organizowanych takich pięknych turniejów i żeby tak wszyscy chcieli.
Czy w Krzeszowie dużo dziewcząt trenuje piłkę nożną?
My jesteśmy ogólnie bardzo młodym zespołem, bo od niedawna żeśmy powstały, także jesteśmy takimi laikami jak na razie, ale chcemy to promować, chcemy, żeby więcej kobiet w naszym regionie chciało. Może niekoniecznie aż tak działać na większą skalę, ale po prostu, żeby się wyjść, poruszać, żeby oderwać się od tej takiej rzeczywistości, takiego domowego zacisza i naprawdę to jest mega, mega fajne.
A powiedz mi, jak moglibyśmy zachęcić młode dziewczyny do tego, żeby zaczęły trenować piłkę nożną?
<laughs> Miła atmosfera, fajne przedsięwzięcie, bardzo dużo kobiet, które mają też na ogół swoje dzieci, swoje rodziny, ale chcą wyjść z tego domu, chcą. Po prostu jest fajnie, jest trening, możemy się spotkać, bo my trenujemy dwa razy w tygodniu, staramy się tak fajnie zgrywać, porozmawiać, niekoniecznie aż tak na ostro grać, ale tak fajnie, fajnie wspólnie przeżywać ten miły czas na treningach.
Dziękuję i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję. Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że naszym sponsorem jest Bajkoland, on nas sponsoruje, mają takie dmuchańce na różne imprezy okolicznościowe. Zachęcamy do tego, żeby korzystać. Bardzo fajni i mili ludzie, także jeszcze raz firma Bajkoland z Rotundy Krzeszów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Przyjechały mamuśki tak zwane, to znaczy kobiety z całego województwa, nawet z Rymanowa, więc mamy około 150 zawodniczek, mam, kobiet, także duży, fajny turniej. Myślę, że wszyscy dobrze się bawią, rywalizują w sportowej rywalizacji fair play. Także turniej potrwa do 20 godziny albo i dłużej. Mamy dla wszystkich puchary. Kobiety dostały z racji Dnia Kobiet tulipany.
No i myślę, że to jest pierwszy, ale nie ostatni taki turniej.
Jak widać, pomysł prezesa Łopatki z utworzeniem sekcji kobiet był trafionym pomysłem, ponieważ jak widzimy, tych dziewczyn jest tutaj naprawdę bardzo dużo i chcą one trenować i grać.
Tak, oczywiście. Piłka nożna kobiet się rozwija w naszym kraju, tym bardziej w naszym regionie, za chwilę Mistrzostwa Europy. Więc widzimy tutaj po przykładzie, ile kobiet, ile mam, bo takie mamy zasady, że tutaj w tym turnieju grają kobiety, które mają dzieci. Więc ile mam, 150 mam przyjechało z całego województwa, więc to świadczy o tym, że sport taki jak piłka nożna kobiet cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
Panie trenerze, jak tutaj tak obserwuję całą tą imprezę, to tutaj widać naprawdę szeroki uśmiech na twarzach tych dziewcząt, i tych większych, i tych mniejszych. To jest naprawdę bardzo miła inicjatywa.
I o to właśnie nam chodzi. Chcemy złączyć tą społeczność sportową, piłkarską w tej odsłonie piękniejszej, kobiecej. Są i córki mam, kibicują i mężowie. Także o to właśnie chodzi. O to nam chodzi, żebyśmy rozwinęli ten sport kobiecy jak najmocniej się da.
Panie trenerze, no, gratuluję przede wszystkim pomysłu i tego turnieju i oby takich turniejów w Stalowej Woli było jak najwięcej.
No mamy nadzieję, że wspólnie ze Stowarzyszeniem Kibiców i miejmy nadzieję kolejnych sponsorów będziemy organizować rokrocznie taki turniej. Może nie tylko na skalę województwa, ale może i na skalę Polski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wczoraj udział w turnieju w Amazonek, dzisiaj kolejny dzień bierzecie udział. Widzę, że piłka nożna wśród kobiet w Stalowej Woli się naprawdę bardzo dobrze rozwija.
Tak, rozkręcamy się coraz bardziej, drużyna nam się rozrasta i bardzo lubimy tą grę.
Powiedz mi, dzisiaj ile meczów żeście już rozegrali?
Dzisiaj były 4 mecze, 3 wygrane, 1 remis.
Powiedz mi, jaka atmosfera tutaj dzisiaj pod balonem?
No, każdy do przodu, jest bardzo duża rywalizacja, ale bardzo fajna. No naprawdę, oby każdy turniej był z takim pozytywnym, fajnym właśnie rozegraniem.
Pytałem trenera Jańca, bo dzisiaj naprawdę bardzo dobra atmosfera. Widzę każdy z uśmiechem. Widzę, że u was też ten uśmiech z twarzy nie schodzi.
Tak, no u nas wśród kobiet na boisku rywalizujemy, poza boiskiem sobie żartujemy, fajne są relacje, super jest.
Czy takie imprezy powinny być cyklicznie organizowane?
Tak, staramy się. Każda z drużyn stara się u siebie organizować turniej. Nasz to jest pierwszy, ale nie pierwszy ligowy, więc jeszcze w Stalowej tutaj, mam nadzieję, z taką albo jeszcze większą liczną drużyn się spotkamy.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję.
No. Dziewczyny, powiedzcie, bo przyjechałyście tutaj na turniej organizowany przez Stowarzyszenie Kibiców. Na początek się przedstawcie, skąd żeście przyjechały?
Dzień dobry, przyjechałyśmy z Rudnika nad Sanem. Ja mam na imię Ewelina Bartosik, to jest Iwonka Wójtowicz. Przyjechałyśmy z Rudnika nad Sanem.
Powiedzcie widzom, ile meczów żeście dzisiaj rozegrały i jakie były wyniki?
Rozegrałyśmy pięć meczy. Uważam, że to jest nasz jeden z najlepszych turniejów. Wygrałyśmy jeden mecz, mamy dwa remisy, dwa przegrane. Także jest super, super zabawa, super atmosfera.
Dziewczyny, powiedzcie, czy w Rudniku dużo dziewczyn trenuje piłkę nożną?
Zdecydowanie coraz więcej, coraz więcej. Zachęcamy wszystkie mamuśki, wszystkie dziewczyny, żeby przychodziły do nas na treningi. Jest świetna na pewno atmosfera.
Wy w jaki sposób chciałybyście właśnie zachęcić te dziewczyny do trenowania?
Przede wszystkim zachęcamy z tego względu, że mamy mega integrację, poznajemy się, przyjaźnimy się razem, naprawdę możemy osiągnąć dużo. A przede wszystkim świetny fun.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.